Filip Chajzer najwidoczniej jest znów zakochany. Super Express przyłapał go na czułościach z nową ukochaną. Wygląda jak jej poprzedniczki. Filip Chajzer to popularny polski dziennikarz i prezenter telewizyjny, który niejednokrotnie przyciągał uwagę mediów swoimi działalnościami i kontrowersjami, jak choćby chęcią walki w M M A. W ostatnich miesiącach Chajzer wzbudził duże zainteresowanie swoim nowym, śnieżnobiałym uśmiechem oraz inwestycjami w luksusowe przedmioty, jak zegarek marki Rolex o wartości osiemdziesięciu tysięcy złotych. Wysoce aktywny na mediach społecznościowych, Filip regularnie dzieli się elementami swojego codziennego życia, w tym działalnością gastronomiczną, jak otwarcie budek z kebabami, z których jedna była nawet poświęcona przez księdza. To z nimi wcześniej związany był Filip Chajzer. Filip Chajzer ma na koncie kilka głośnych związków. Z Julią, z którą miał syna Maksymiliana, rozwiódł się po tym, jak jego syn zginął w wypadku. Następnie związał się z Małgorzatą Walczak, z którą ma syna Aleksandra. Niestety, ten związek także nie przetrwał próby czasu i para rozstała się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku rozpadł się także związek Filipa Chajzera z Julią, z którą był zaręczony i planował układać sobie życie. Nowa miłość Filipa Chajzera przypomina poprzednie. Super Express przyłapał Filipa Chajzera z jego nową miłością na czułościach pod paczkomatem. Dziennikarz czule muskał ukochaną po udzie. Gazeta ustaliła, że nowa wybranka Filipa Chajzera nazywa się Gabriela, lubi nosić ubrania marki Aleksander Warsaw, którą założył Chajzer, a na etui telefonu ma logo jego budki z kebabem. Gabriela towarzyszy Filipowi już od jakiegoś czasu. W styczniu byli razem na Dominikanie, choć prasa podejrzewała, że celebryta udał się tam z poprzednią partnerką, Julią. Nic dziwnego, obydwie panie to szczupłe blondynki, obydwie są też młodsze od Chajzera o trzynaście lat. Małgorzata Walczak także wygląda przy nich jak siostra. Najwyraźniej Chajzer ma określony typ kobiety, który jest w stanie podbić jego serce.